Kto zostanie kandydatem Prawa i Sprawiedliwości na prezydenta Polski? To pytanie, które zadają sobie wyborcy Prawa i Sprawiedliwości. To pytanie, które zadają sobie oczywiście dziennikarze i komentatorzy polityczni, ale to również pytanie, które, które zadają sobie politycy Prawa i Sprawiedliwości. I to pytanie, na które zna odpowiedź jeden człowiek, Jarosław Kaczyński. Jeżeli ktoś twierdzi, że jest inaczej, to mija się z prawdą, mówiąc delikatnie, bo właściwie to Jarosław Kaczyński podejmie tę decyzję. Zapewne w wąskim gronie, konsultując ją na podstawie różnego rodzaju sondaży, badań i tak dalej, ale jeżeli Państwo czytają różnego rodzaju plotki, że ktoś jest bliżej, ktoś jest dalej, to oczywiście w jakimś stopniu będzie to prawda, ale trzeba też pamiętać, że Jarosław Kaczyński przyzwyczaił nas, wyborców, ale przede wszystkim dziennikarzy, do różnych niestandardowych zachowań, niestandardowych decyzji przede wszystkim. A więc Jarosław Kaczyński znany jest z tego, że bardzo często mówi jakąś kwestię, sonduje pewną kwestię i zwraca uwagę na reakcję. Patrzy, kto co mówi, jak się zachowuje, jakie są reakcje poszczególnych frakcji, poszczególnych polityków, poszczególnych mediów. To jest oczywiście znana zasada dziel i rządź. Ale Jarosław Kaczyński został na, zapytany na antenie Radia Maryja, bo udzielił mu wywiadu, o premiera Mateusza Morawieckiego, byłego premiera, byłego szefa rządu, o jego szansę na zostanie kandydatem Prawa i Sprawiedliwości w wyborach prezydenckich, ale również o jego pozycję w partii. Jarosław Kaczyński między wierszami dał do zrozumienia, że Mateusz Morawiecki nie będzie kandydatem Prawa i Sprawiedliwości. To znaczy prezes PiSu jednoznacznie wskazał, że Mateusz Morawiecki byłby pewniakiem, jeśli chodzi o wejście do drugą turę, ale, do drugiej tury, ale jednocześnie potrzebny byłby cud, żeby te wybory prezydenckie wygrał. A to dlatego, że zdaniem Jarosława Kaczyńskiego, i to nie jest oczywiście nic odkrywczego, Mateusz Morawiecki jest obciążony rządami Zjednoczonej Prawicy. Jest twarzą, był twarzą tego rządu przez wiele, wiele lat i zarazem był twarzą różnego rodzaju decyzji, decyzji także niepopularnych. I Jarosław Kaczyński zdaje sobie z tego sprawę, że Mateusza Morawieckiego słusznie albo niesłusznie, ale byłoby bardzo prosto atakować za różnego rodzaju decyzje. Podczas pandemii COVID dziewiętnaście, podczas negocjacji z Unią Europejską i wiele, wiele innych tematów, chociażby też Piątka dla zwierząt, ale także takich, takich wyimaginowanych, no bo umówmy się, w kampanii wyborczej nie trzeba atakować zgodnie z faktami, nie trzeba faktów, nie trzeba prawdy, wiedzą Państwo to doskonale, że bardzo często kłamstwa i manipulacje, insynuacje po prostu wystarczą, zwłaszcza jednej stronie sceny politycznej. Ale co ciekawe, Jarosław Kaczyński powiedział, że pozycja Mateusza Morawieckiego jest bardzo silna i gdyby jakimś cudem stało się tak, że Prawo i Sprawiedliwość miałoby teraz tworzyć rząd czy formować ten rząd, to Mateusz Morawiecki ponownie stanąłby na jego czele.
I to pokazuje, że pozycja Mateusza Morawieckiego rzeczywiście jest silna. A jeśli chodzi o kandydatów, no tu znów Jarosław Kaczyński trochę uchylił rąbka tajemnicy, ale nie powiedział niczego, czego wcześniej by gdzieś tam media nie kolportowały, a więc, że powinien to być kandydat względnie młody, obyty międzynarodowo, znający języki, taki, dla którego świat nie jest tajemnicą, nie jest zagadką, który nie jest obcy, jednocześnie który ma rodzinę, czyli taki człowiek, który dobrze prezentowałby się w mediach. Tak wychodzi z badań. Podobnie zresztą, jak mówił Jarosław Kaczyński, z badań wychodzi, że to nie jest dobry czas dla kobiet, by kandydatka została, by kobieta została kandydatką Prawa i Sprawiedliwości. Oczywiście ta lista jest coraz krótsza, jak przyznał Jarosław Kaczyński, bo rzeczywiście jakiś czas temu, kilka, kilkanaście tygodni, ta lista osób, które były badane przez Prawo i Sprawiedliwość, rzeczywiście była długa i tam można było znaleźć naprawdę różne nazwiska z różnych frakcji i można by tu je było długo wymieniać, ale to powiedzmy była lista ponad dziesięciu nazwisk. Teraz ta lista jest krótsza. No i według, według nieoficjalnych przecieków medialnych na tej liście na razie rzekomo trzy nazwiska mają mieć największe szanse. Z jednej strony Zbigniew Bogucki, adwokat, były wojewoda, poseł Prawa i Sprawiedliwości. Rzeczywiście ostatnio go widać dużo częściej w mediach, widać go też przy prezesie Jarosławie Kaczyńskim. Opcja numer dwa, czyli Tobiasz Bocheński, obecny europoseł Prawa i Sprawiedliwości, wcześniej kandydat na prezydenta Warszawy. I opcja numer trzy, o której Państwu mówiłem jako jeden z pierwszych na tym kanale, a więc doktor Karol Nawrocki, prezes Instytutu Pamięci Narodowej. Te trzy nazwiska są obecnie, zdaniem części mediów, brane bardzo mocno pod uwagę. Natomiast, tak jak wspomniałem wcześniej, trzeba zdawać sobie z tego sprawę, że Jarosław Kaczyński będzie z jednej strony czekał, ale z drugiej strony będzie analizował i będzie starał się podejmować decyzje w zależności od okoliczności. Już pojawiają się też przecieki, bo początkowo było słychać, że Prawo i Sprawiedliwość swojego kandydata będzie chciało przedstawić w listopadzie, zwłaszcza w okolicy jedenastego listopada, tak na Święto Niepodległości, Święto Narodowe, by trochę nawiązać do tego, co działo się z kandydaturą obecnego prezydenta Andrzeja Dudy. I wtedy rzeczywiście Prawo i Sprawiedliwość miało zaprezentować swojego kandydata. Takie też gdzieś przecieki chodziły, że politycy tej, tego ugrupowania mówili, że właśnie taki koniec roku to jest dobry czas, Święto Narodowe to też jest dobry czas. Ale kto wie, być może będzie tak, że Prawo i Sprawiedliwość poczeka. Poczeka, kogo wystawi Koalicja Obywatelska. Czy będzie to Rafał Trzaskowski, jak wydawało się do pewnego momentu, że jest murowanym, absolutnym pewniakiem i nikt Rafałowi Trzaskowskiemu nie zagrozi, czy być może będzie to Donald Tusk, który owszem, zaprzecza, oficjalnie zaprzecza temu, że jest zainteresowany startowaniem w wyborach prezydenckich, ale coraz częściej można przeczytać w różnych mediach, że bardzo poważnie rozważa tę opcję. Zresztą Ile są ważne, warte zapewnienia Donalda Tuska, no to znów my doskonale wszyscy wiemy. Mi to już nawet nie chodzi o politykę. Wystarczy przypomnieć to, co mówił przed swoim wyjazdem do Brukseli, gdy został szefem Rady Europejskiej. Niemal do samego końca Donald Tusk otwarcie, prosto w oczy mówił, że nie wybiera się nigdzie z Polski, że misja premiera jest najbardziej zaszczytnym zajęciem, że nie porzuci tego stanowiska dla Brukseli, że tutaj ma jeszcze wiele do zrobienia. Minęło kilka chwil i Donald Tusk nagle znajduje się, odnajduje się na stanowisku szefa Rady Europejskiej. No więc tak to jest z tą prawdomównością Donalda Tuska, tak to jest z jego obietnicami wyborczymi, zresztą znaczy z tymi jego obietnicami, w ogóle z jego obietnicami wyborczymi jest podobnie. No więc jeżeli teraz Donald Tusk mówi, że nie, absolutnie nie będzie kandydował, no to to znaczy jedno, że patrzy, że rozważa, że patrzy, jakie są sondaże, czy będzie miał pewność, czy nie będzie miał pewności, bo trzeba też pamiętać, że to jest szczegół, ale to jest kwestia, czynnik, który jest bardzo często pomijany, on jednak ma swoje znaczenie. To znaczy, że Donald Tusk ma zadrę. Ma zadrę po przegranych wyborach prezydenckich ze świętej pamięci Lechem Kaczyńskim. Donaldzie Tusku to siedzi. To nie chodzi o jakąś bieda psychologię, tylko rzeczywiście to jest czynnik, który w jakimś stopniu może determinować decyzję Donalda Tuska. No i znów, gdyby Donald Tusk teoretycznie zdecydował się na start w wyborach prezydenckich, gdyby wygrałby dwie kadencje, oczywiście to jest mocno teoretyzując, ale wówczas kończąc miałby bodaj siedemdziesiąt osiem lat, no zwieńczenie politycznej kariery, prawda? Więc zobaczymy, kogo wystawi Koalicja Obywatelska, ale zobaczymy też, kogo wystawi Prawo i Sprawiedliwość. To jest naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawa układanka. Dlatego, że stawka w przyszłorocznych wyborach prezydenckich, co doskonale Państwo wiedzą, jest niezwykle wysoka. I to już nie chodzi o samo Prawo i Sprawiedliwość, to już nie chodzi o jakieś wewnętrzne rozgrywki, frakcje, kto się wzmocni, kto osłabi, bo to oczywiście też pewnie będzie brane w jakimś stopniu pod uwagę przez kierownictwo Prawa i Sprawiedliwości, ale stawką jest coś ważniejszego. Stawką jest Polska. Stawką jest nasza niepodległość, nasz rozwój, wszystko to, co doskonale Państwo wiedzą. Jeżeli obserwujemy ostatnie miesiące, jeżeli widzimy doskonale, w którym kierunku um, idzie nasz kraj, to idzie on w złym kierunku. I tutaj niewątpliwie, gdyby w Pałacu Prezydenckim był reprezentant obecnie rządzących, no to te sprawy błyskawicznie by przyspieszyły. To znaczy wiele z tych projektów, które są wstrzymywane albo które były blokowane, od razu zostałyby zaakceptowane, z czym w ogóle obecnie rządzący się nie kryją. A więc owszem, oni teraz czekają jak na rozstrzygnięcie wyborów prezydenckich, które notabene prawdopodobnie odbędą się w maju.
Ale to pokazuje, jak ważna jest stawka przyszłorocznych wyborów prezydenckich i owszem, jak zawsze będą Państwo słyszeć, że to są najważniejsze wybory po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Ale każdy z nas może sobie odpowiedzieć na pytanie, czy rzeczywiście tak jest. Każdy z nas może sobie odpowiedzieć na pytanie, czy ta stawka rzeczywiście jest tak wysoka. Moim zdaniem jest. I moim zdaniem rzeczywiście to będzie pasjonująca batalia wyborcza. A tak mi się wydaje, że to będzie też bardzo, bardzo brutalna kampania wyborcza. Chyba jeszcze bardziej brutalna niż ta, którą mieliśmy do czynienia. To znaczy obie strony zdają sobie sprawę z wagi tego spotka- z tego spotkania, tego, tej batalii wyborczej. Teraz koalicja obecnie rządząca ośmiogwiazdkowców będzie miała różnego rodzaju narzędzia w rękach, a więc na pewno możemy się szykować na naprawdę brutalną i brudną przede wszystkim kampanię wyborczą. Znów troszkę odbiegłem tutaj od głównego meritum, ale to już tak to czasem bywa w komentarzu politycznym. Zachęcam Państwa do komentowania, do wskazywania swoich typów, swoich kandydatów, kto powinien być kandydatem Prawa i Sprawiedliwości w nadchodzących wyborach. Dziękuję wszystkim subskrybentom, dziękuję wszystkim tym z Państwa, którzy komentują, lajkują, którzy mnie wspierają. Dziękuję także krytykom, bo jeżeli krytyka jest merytoryczna, jeżeli krytyka ma oparcie w faktach, to jest to cenne. Nie chodzi o to, by się kisić we własnym sosie, warto też czytać głosy przeciwne, byleby to była kulturalna dyskusja, a w większości wypadków, jak czytam komentarze, to się udaje. I za to Państwu bardzo dziękuję. Kłaniam się i do usłyszenia.